Cześć, witajcie, odbyła się w nocy konferencja Nintendo, przedstawili najważniejsze informacje. Nintendo Switch zadebiutuje trzeciego marca dwa tysiące siedemnastego roku. Miejmy nadzieję, że polski dystrybutor Conquest zapewni nam konsolę w dniu premiery. <laughs> Konsola ma kosztować dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, ale w Europie dwieście osiemdziesiąt funtów, co daje nam kwotę około tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Cena dosyć wysoka, jeżeli mamy ją porównywać do ceny z PlayStation cztery Pro, gdzie konsolę już można wyrwać za tysiąc sześćset złotych. Przypomnijmy, najnowsza konsola Wielkiego N będzie urządzeniem hybrydowym, jest połączeniem konsoli przenośnej ze stacjonarną. Mimo tego firma bardziej skoncentrowała się na przenośnej konsoli o możliwościach graficznych Wii U. Niestety, jak się spodziewaliśmy czegoś mocnego, to będzie niestety rozczarowanie. Nintendo Switch to Wii U przenośne z ruchowymi kontrolerami. Konsola otrzyma odłączane kontrolery zwane Joy-Con, które znajdują się po obu stronach sprzętu. Są to kontrolery z czujnikiem ruchu, więc będziemy mogli lewy lub prawy kontroler przekazać znajomemu i bawimy się jak w przypadku konsoli Wii. Wyposażone są w gałki analogowe z możliwością kliknięcia. Prawy kontroler będzie miał wbudowany czytnik N F C. Jest to czytnik umożliwiający bezprzewodową wymianę danych na odległość nie większą niż dwadzieścia centymetrów. Lewy kontroler będzie posiadał przycisk do zrzucania ekranu. Na każdym kontrolerze mamy też dodatkowe przyciski L i R. Podobnie jak Wii dostępne będą paski na nadgarstek. Ułatwi nam to granie w grach ruchomych. Oprócz tego kontrolery będą wyposażone w kamerki, które będą wykorzystywane w grach. Konsola umożliwi nam granie od trzech do sześciu godzin, więc obstawiam czas około czterech i pół godziny. Czy jest to wystarczający czas? Patrząc na pady od PlayStation cztery, tak, to jest czas wystarczający. Gramy na ekranie o rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt siedemset dwadzieścia o wymiarach sześć przecinek dwa cala. Ekran będzie wielodotykowy. Po podłączeniu konsoli do stacji dokującej otrzymamy możliwość grania na dużym ekranie w rozdzielczości dziesięć osiemdziesiąt p oraz wsparcie audio pięć jeden z możliwością podłączenia słuchawek. Będziemy mogli też, jak w P S cztery, nagrać swój gameplay z gry. Urządzenie nie będzie miało blokady regionalnej. W podstawowym zestawie znajdziemy konsolę, czyli ten cały tablet, stację dokującą, kontrolery lewy oraz prawy, grip do scalenia kontrolerów w jeden, paski na nadgarstek do grania w gry ruchome, kabel H D M I oraz ładowarkę. W dniu premiery zagramy w Zeldę oraz popierdółki jak One Two Games. Jest to gra ruchoma polegająca na rywalizacji z naszym kolegą. Mamy też ARMS, to boks dla graczy często imprezujących z przyjaciółmi. Zapowiedziano nowego Mariana o nazwie Super Mario Odyssey, lecz niestety premiera dopiero na gwiazdkę. Czekajcie, przecież dopiero gwiazdka była. No niestety, musimy czekać na niego rok. Podsumowując, jak dla mnie rewelacji nie ma żadnej. Nintendo nic nie wyciągnęło z Wii U, a sukces Wii konsola też już nie powtórzy. Będzie to konsola niszowa, nadal tylko dla fanów. Ja ją kupię, tylko jeszcze nie wiem kiedy. Ale na co dzień niestety będę trzymał kontroler od PlayStation lub Xboxa. Piszcie w komentarzach, co wy spodziewaliście się po nowej konsoli i jakie jest wasze zdanie. Dzięki za uwagę, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam ciepło, cześć!
P S. Na tym filmie nie zarobię nawet złotóweczki, Nintendo blokuje wszystko, co się da. Hej!